Ola, gdzie jesteś? Ola! Ola!
Szukaj.
Ola, dawaj, bo dzisiaj zagramy w fascynującą giereczkę. Chodź, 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 bo 20 sekund do rozpoczęcia kolejnej giereczki.
A ja... <laughs> Bo ja myślałam, że podłogi już nie ma i tak myślę, że po suficie idę.
Chodź, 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 zobacz. Mamy jeszcze 10 sekund na rozeznanie się w terenie.
Uuu.
Teren jest płaski, jest ok, ale.
Płaski jak ziemia.
Tak, ale za tym się kryje tylko jedno, nie?
Co?
Zgadnij, zgadnij.
Nie strasz. Nie wiem.
Podłoga to lawa będzie. Dawaj na most. Dawaj na most i zobaczymy, czy przetrwamy na moście, nie?
Dobra, dobra.
Bo dzisiaj zagramy w podłoga to lawa, ale w Roblox.
Wow!
Dobra, respawniliśmy się.
Ja pamiętam, jak się bawiłam za dzieciaczka.
No i teraz musimy co? Dostać się do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
<laughs>
Wchodzimy po drabinie, szybko, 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 szybko.
Drabina! Nie zrzucajcie mnie!
Ktoś spadł, ktoś spadł, ktoś spadł w ogóle.
Ej, oni... Bo oni zrzucają.
Ktoś spadł. Dobra, jesteśmy chyba na najwyższym szczycie, co jest tylko i wyłącznie możliwe.
O, Maciek, ja spadłam, ja spadłam!
No Ola, co? Ola?
Ktoś mnie zrzucił! Idę!
Jak?
Widzisz mnie, jak idę? Widzisz mnie, jak idę?
Widzę, widzę, chodź, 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 chodź. I dawaj wyżej, dawaj wyżej, dawaj wyżej.
O!
O kurde, ktoś spadł, ktoś spadł.
No nie mogę.
<laughs>
Ej, tu jest dziura, tu jest dziura, nie?
Wiem, wiem, ja nawet nie wchodzę.
Ej, ona mnie prawie wrzuciła do dziury.
Ej, nie popychaj, bo zaraz ja cię popchnę.
No weź ją ode mnie, ona mnie popycha.
Ona ma tego, ona ma jakiś ten spidermanowany coś tam, zobacz, ona coś ma przy sobie.
Ty. Ej,
A uważaj, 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 uważaj.
no, o nie.
O kurde, się podnosi coraz wyżej. O kurde, moc się już rozwala.
Maciek,
To dziwne, że my się utrzymujemy, no.
Maciek, Maciek, ja się boję. Powiem ci, nie wiem, czy czujesz, ale jest mi strasznie gorąco. Patrz, co się dzieje z moimi włosami, nie wiem, czy to dowiedzieć.
O, co? Zgubiłaś włosy!
Ej!
<laughs>
O nie, wydało się, że to peruka! O nie!
Co jest w ogóle? Co to? Co jest? Ty nie masz włosów.
Gdzie są moje włosy?
Ej, ty nie masz włosów.
Paliły mi się.
Ej, lol, lol, jak pokaż, stój, stój, stój.
No nie. No.
O nie, nie, jak ty wyglądasz w ogóle, nie? <laughs> Nie.
O nie, no. Ale jak to możliwe, że ja włosy straciłam?
Nie mam pojęcia, ja nie mam pojęcia. Gdzie lecimy? Mamy House a Filar na wielbłądy?
Na wielbłądy chyba.
Dobra.
No. <laughs>
Ciekawostka taka, jeździłem na wielbłądzie, miałem okazję w Turcji.
Ale chyba masz nawet zdjęcie na Instagramie.
<laughs> Z wielbłądem? Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie.
Mi się wydaje, że chyba masz.
Kurczę, wiesz co, nie pamiętam.
Ty, ale ja idę na tamtego wielbłąda. Może jeszcze...
Poczekaj, bo zapomniałem, że to jest podłoga to lawa, a ja sobie...
Nie!
Bez kitu, bez kitu, bez kitu. Nie, ja się palę! Dobra, nieważne, nie mogłem, nie mogłem.
Co ty, Maciek, zrobiłeś?
Ja się zapomniałem, bo się zagadałem i sobie na piramidkę wchodzę na takim chillku. Ej, ja przegram. Ty jesteś wyżej, ty jesteś wyżej.
No co ty? No ja poszłam na wielbłąda, bo ja tam wcześniej stałam, ale potem sobie patrzę, oni są wysoko, to ja też.
O nie, o nie. Koło fortuny mogę to za robuxy. O kurczę, Shake'a, Grim Shake'a?
Ej, ale...
Grimace Shake, tak myślałem.
A ja bym chciała odzyskać włosy.
Nie, ja na nim postoję, ja na nim postoję, może przetrwam to zobacz.
<laughs> <laughs> Dobre!
O, chłopie, nie popychaj mnie, nie popychaj mnie, nie, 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 daj mi przetrwać, daj, daj,
Wow! O!
przetrwałem to.
Ej, Maciek, odzyskaj mi proszę włosy.
Ty to w ogóle śmiesznie wyglądasz bez włosów.
No, wiesz, też to zauważyłam, że wyglądam śmiesznie. Dlaczego ja nie mam włosów?
Nie mogę. Nie wiem, powiem ci, że to jest genialne, co teraz się wydarzyło, nie?
Nie! To nie jest genialne.
Jest, jest.
Nie, o!
Dobra,
Spice.
Spineception? Spineception. <gasps> To będzie się ruszać. To będzie dobre wyzwanie.
Też mi się tak wydaje, będzie taka chyba góra-dół. Ciekawe, czy to się będzie robiło, nie?
Dobra. Do góry, do góry, do góry musimy lecieć.
Wow!
Szybko, szybko, szybko. Ile osób? Jak? Co jest w ogóle? A, dobra. A! No popchnęli mnie. <laughs> Ja jestem na samym dnie.
<laughs> Ej, a tu patrz, jakie tu są te!
A, labirynt. Dobra, dobra, tędy trzeba, tędy.
A!
O, a to...
Wywaliło mnie.
A, dlaczego? A, bo to ginie się. O kurde, lawa idzie.
O!
Idź do góry, idź szybciej.
Ja cię obserwuję! Maciek, możesz wejść jeszcze wyżej.
O kurczę, ja wiem.
Wow, wow, wow!
Próbuję.
Jak to...
<laughs> To.
Ale wiesz co? Odzyskałam włosy. <laughs>
Odzyskać włosy, dobra, spoko, dobrze, dobrze. Ja chyba jestem na najwyższym szczycie, jak to jest możliwe.
Tak, jesteś najwyżej jak się da. Bo ja cię widzę, a ty mnie widzisz, jak się spojrzysz na prawo?
O, widzę, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Zgadnij, co robię.
Cześć, Maciek! Densy!
Ta, ale skąd?
<laughs> Fortnite!
Ta, I love Fortnite, Fortnite is my life, nie?
Fortnite, Fortnite.
Nie.
O, lawa, wyżej, wyżej, lawa.
O kurde, ja chyba komuś na głowę. A ta liżę sobie lody, jakby nigdy nic by się wydarzyło w ogóle.
O, ja bym zjadła loda.
Dziwne w ogóle, że... Ej, kurde, dotknęła mnie lawa i przetrwałem. Czyli Ola, ty przegrałaś raz, ja wygrałem jeden, więc w takim razie 1-0.
Uuu. Ej, to... No dobra, niech ci będzie.
No, 1-0. O, jakiś rekin jest.
Nie bawimy się tak. <laughs>
Spawn a shark? No dobra.
Ej, a ja nie mogę nic. A mogę, dobra.
Poczekam chwilę.
O, Jurassic!
O, dino, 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 dino ziarły.
Na Jurassic, ale też jest fajna farma kosmitów.
Co było, że meteoryt uderzył, tak? Czy lawa może? Podłoga, może to lawa była w Jurassic...
No bo jak uderzył meteoryt, to była i lawa, nie?
Co jest? O, jakiś koń! Mój, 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 mój!
Ja wzięłam.
Dobrze! Nie, i chyba ja.
<gasps> Kolejny coin!
Gdzie? O tam!
To chyba...
O kurde, dam go radę go wziąć! Pa, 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 jak wszyscy się rzucają, pa, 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 pa! Idę jeszcze dalej, idę jeszcze dalej, ryzykuję, idę dalej po kolejnego coina. Patrz, jak wszyscy biegną. Nie, mi się uda. Mi się udało, dobra.
<laughs> A tak, pamiętaj, że podłoga to lawa.
Ta, ja tu mam obbi. O kurde, o kurde, o kurde. Może po tych bloczkach powinienem skakać, albo tu. <laughs> Siema, no idź!
Ja weszłam. Co?
Idź tutaj wyżej, no dach weszłem, No już, teraz.
Gdzie jesteś, Maciek?
Na dachu.
A ja jestem też na dachu, ale tak jakby pod dachem.
<laughs>
No, ja jestem pod...
A to jesteś na poddaszu.
Tak, ja jestem na poddaszu.
Czekaj, czy ja cię zobaczę z okna któregoś? Nie.
Nie, a wiesz co, może uda mi się wyjść.
Jest któreś okno.
<gasps>
O nie, Ola, chyba giniesz. Ola, chyba giniesz. Ola, chyba zapadasz się, co?
Nie!
Chyba tak.
No.
O nie, o nie.
Nie, ale lawa leci bardzo wysoko już.
Poczekaj, ja przetrwam. A ta lody cały czas je.
Bo ja...
<laughs> Kurde.
O, ale polecieli wszyscy.
No. Udało się, na spokojnie, na spokojnie. Czyli mamy 2-0 dla mnie.
Cicho.
2-0. Tyryryryryry.
Cicho, no Maciek.
Musisz lepiej się postarać.
Nie kompromituj mnie.
<laughs> Ale nie, szczerze, ja na farcie pobiegłem w tamto miejsce, bo byłem łasy na tego coina, który tam leżał, wiesz?
Ale ja zebrałam 3 w domu coiny.
Uuu. Ja tylko dwa.
Mhm, dobra, dajemy.
Jak Crane Side.
Co dajemy?
Crane Side.
Czyli na żurawia idziemy.
No idziemy na żurawia, ale widać, że musimy się dostać na sam szczyt, nie? Więc chyba od razu na żurawia biegnę.
Będzie wspinanie.
Ta, a po lewej stronie były monety. Czy ktoś zaryzykuje i ktoś je weźmie?
Nie.
Hmm? No chyba nie. Widzę, wszyscy chcą o przetrwanie.
<laughs> Lecimy do góry.
Aha, ja się spinam, czy mi się wydaje? A, nie, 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 nie.
No wspinaj. <laughs> No nie skacz na drabinie.
O nie! Ej, jak to... O, dobra!
A.
Mam nadzieję, że ona wejdzie. Mam nadzieję, że przycisnę.
Ej.
Dobra, przycisnąłem się. Jest! Nie, nie! Spadłem niżej.
Goni mnie lawa, goni mnie lawa, goni mnie lawa.
Dobra. <laughs> Cześć, Ola.
Cześć, Maciek.
Ja nie wiem, jak oni tam mogą... O nie, o nie, o nie, o nie. Jak on wszedł? Jak on wszedł? Jak on wszedł?
A!
Nie, Ola! Ola!
Nie!
Nie wiem, co ja mogę zrobić, co mogę zrobić, co mogę zrobić, co mogę zrobić.
Zepchnęli mnie.
Udało mi się wejść tu.
Ale gdzie?
Patrz, udało mi się na koniec żurawia wejdę, jest, nice.
O!
Uuu.
Jo! I teraz spójrz w dół.
I teraz skok. I teraz skok.
O, o, o. O, o.
Wiem, właśnie chciałem zobaczyć, nie?
O, o. <laughs> Ale powiem ci, w lawie się fajnie pływa.
Nie, jest okej, jest okej.
Ale wiesz co? I teraz nagle włosów nie straciłam.
No. <laughs> Tam ci zjarało, bo za dużo tego chyba lakieru użyłaś.
Chyba tak.
No.
<laughs> O.
Halo, co jeść? Panie, proszę nie skakać, bo ja nie umiem pana przeczytać imienia. Halo, poczekaj pan.
Panie!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Alfred. Dobra, Alfred go nazwijmy.
Ale...
<laughs>
The obby. Idziemy na obby?
Ja idę, tri obby.
Na drewniane... No drewniaste.
Tak, drewniane obby. Wiesz, na co się piszesz, nie? Że podłoga będzie się podnosić, a my będziemy musieli przejść po obby. Wyżej i wyżej i wyżej i wyżej.
Maciek, no ja... Ale nie musisz mi tego zaznaczać.
Wyżej.
No zrzucili mnie!
I mamy coina, patrz!
Ej, nie no, oni mnie zrzucają.
I wy... O, tu się ruszają. No, trzeba uważać, trzeba uważać, bo każdy chce przetrwać, nie? A pamiętaj, kto wygrywa, ten wygrywa coiny.
No dobra, ale... Dobra, ale... O, ten most się rusza, ten most się...
Tak, ale na szczęście jest okej. Jak tam radzisz sobie? Pokaż, gdzie jesteś, jest. Chodź, biegnij, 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 bo nie ma czasu na zatrzymywanie się w sumie.
No.
A, nie mogę wejść, co jest?
O.
Jestem za niziu, spadłem! No nie, nie!
Nie, Maciek, spadnę zaraz.
Czemu ja spadłem? No nie.
Maciek, zaklinowałam się, nie mogę ruszyć.
Mogę respawna kupić za 25 robuxów.
O, Maciek.
O nie, Ola, dasz radę, Ola, dasz radę, ja obserwuję cię.
Ale gdzie ja mam teraz iść, jak tu...
Ej, to nie było najwyższe miejsce. Tam było najwyższe po prawej stronie.
Tak, to już tutaj właśnie ginę.
O nie.
Ej, ty, tu są jakieś podłoga się pokazuje.
Nice, nice, nice.
Ty.
No, o nie!
O, znikło.
Dałaś radę przetrwać, czy nie?
<laughs> Nie.
Nie.
Powiem ci...
Widzę, tylko przegrał tamten. Jak on miał?
No, chyba wygrał.
No, poczekaj, jak on miał? Jakiś miał nickname. Ale Magne 927 wygrał. Oj, kurczę.
A nie, kurczaki.
Dawaj tutaj, bo nie wejdziesz do kolejnej rundy. 5 sekund.
Co?
Czy ty dobiegniesz? O nie.
Raz. Biegnę, biegnę.
2, 1.
Jest!
Ostatnia chwila? O, piłeczki.
O, tak.
Dawaj piłeczki.
Piłeczki!
Ej, ja...
Basen z piłeczkami. Patrz, ile coinów w nim.
Wiesz co? Tylko wiesz co, ja jestem ciekawy?
Nie.
Czy to będzie najwyższy szczyt tutaj w ogóle dostępny jakiś? No nie!
Tu można skakać.
LOL, ej, jest...
Ale fajnie.
Nie, nie jest fajnie. Ola, nie jest fajnie.
Dlaczego?
Za co tu się dzieje?
No co się dzieje?
Czy mogę tą piłeczkę wziąć jakoś?
Ej, a co taką piłeczkę?
Jakoś to działa?
Nie, bowiem...
Halo, mogę piłeczkę wziąć?
No dobra, trochę lipa.
Wiesz co?
<laughs>
Jest lipa jak nic! Jak mamy wyżej podskoczyć, jak to nie działa? I dlaczego coiny są tak wysoko? O co tu chodzi?
No właśnie. Ty, ja wiem, ja mam teorię.
To co? Że tam, gdzie są coiny, tam się podnosi?
Nie, piłeczki się będą podnosić. A!
Naprawdę?
Jednak nie.
<laughs> Dobra, nie, jakoś piłeczki, dobra, jest okej, jest po prostu trzeba skakać, tak, żeby nie znikały, po prostu musisz być w ruchu, cały czas musisz być w ruchu.
<laughs> Ale trzeba po nich skakać. O! O!
Mam coina. O nie, o nie, o nie, o nie, dobra.
To ja też mam coina. Nie mam. Utopił się w lawie.
Dobra, ja mam drugiego?
<laughs>
Mam drugiego coina, mam dwa coiny.
No nie!
O, teraz idę po trzeciego, idę po... O nie, lawa, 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 lawa. Ola? Ola?
Tak?
<laughs> Tu czerwono jest, aj, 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 Ola, uciekaj ode mnie, bo mi zabierasz.
Wow! Przecież ty mnie gonisz!
O, czy mogę tutaj uciec w bezpieczną strefę? O, jest, wygraliśmy.
O! Wygraliśmy!
Jest, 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 udało się.
Jej! Jej! I mam włosy! Uhu!
Czyli jest ile?
<laughs>
3-1 chyba, 3-1, nie?
Tak.
Dobra, jest 3-1, jest 3-1.
Nie. Nie.
O ile?
A liczymy przegrane czy wygrane? <laughs> No to ja wygrałam.
Wygrane. Przegranych nie liczę.
No dobra.
No, teraz mamy Sandbox czy Treehouse? Sandboxa bym wolał bardziej niż Treehouse'a.
No i...
Czemu ludzie idą do domku na drzewo?
Ej!
Jak?
Ej, jest nasze, ja to zaznaczyłam.
Ja tego nie zaznaczyłem. Na lewo coś tam widzę, jakiś... O nie, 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 tam jednak nie. Ja nie wiem gdzie, 5 sekund. Szczerze? Nie wiem. Tutaj.
No nie.
Tu, to na zewnątrz jest ten. Dawaj, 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 był team.
No nie mogę.
O nie, o nie, o!
A!
<laughs> No niestety, ja jestem na dachu. O, tutaj też jest osoba jakaś na dachu.
Jak wszedłeś na dach?
Nie wiem, szukaj i kombinuj. <laughs> O jak, dawaj, chyba dasz radę podskoczyć.
O!
A nie.
Jest!
Jest, dałaś, nice, nice.
Się!
Porobiłaś to dobrze. Powiem ci, że już skreśliłem cię tam na dole.
<laughs> No. Ej!
No, nie, no poważnie, skreśliłem cię tam na dole, nie?
No nie można tak skreślać od razu.
No ja skreśliłem, bo... O.
Ej, daj mi tu Ej, ja tu chcę
Dobra, to chodź, dawaj na głowę, dawaj na głowę i... O.
Je!
<laughs>
A wrzuciłeś mnie do komina!
Nie! Ola, ty zginiesz! Lol, lol.
No bo wrzuciłeś mnie do komina, nie!
Sama się... Nie! O, przetrwałaś!
O!
I lol.
Ty!
Ale randomizacja poszła dobrze, a ta Hela teraz...
No.
Ej, jak ty, dziewczyno, to zrobiłaś, że ty wskoczyłaś do komina, a tam przetrwałaś? O co tu chodzi? Ej, nie będziemy ci zdradzać, nie będziemy ci zdradzać, odejdź od naszej pozycji, bo my teraz ustalamy taktykę na następną rozgrywkę.
Jak ta lawa już się podnosiła.
Chodź, Ola, idziemy.
Tu, chodź, chodź, idziemy.
No. O.
Cyrk, labirynt.
Labirynt by był też mocno ciekawy, że każdy by się mógł zmieszać, gdzie mógłby pójść, nie?
Klikam go.
Jest 5 na 4. Co wygra? Co wygra? Wygrał labirynt.
A!
Nie! Ej, ej, ej!
Ej, ja chciałam labirynt.
Dobra.
<laughs> Chodźmy, chodźmy.
Dobra. <laughs> Biegniemy za większością?
Było się...
Nie, nie, nie. Chodź, Ola, za mną. Ola, nie! Ja wziąłem sobie kamerę tak z góry, jak w GTA w dwójce.
Maciek, gdzie jesteś? Jak ty w labirynty grać nie umiesz?
No, ja... Aaaa, dobra, udało się wejść, dawaj! Jestem u góry na labiryncie, a ty?
A jak ty tam wlazłeś?
No, po drabinie.
Tu bo... <gasps> Wiesz co, gdybym poszła swoją drogą, też bym miała drabinę.
No. Ola nie zrobiła rekonesansu.
Czego?
Rozeznania.
<laughs> No właśnie.
<laughs> No, rekonesans. W wojsku to oznaczało rozeznanie, rekonesans.
Tak?
Tak. Ja wiedziałem jakie słowo, które ty nie wiedziałaś.
Zapisz sobie w kalendarzu.
No, żebyś wiedziała, nie? I widzowie też zapamiętałem. Było pierwsze słowo w ogóle od bardzo, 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 bardzo i to bardzo, bardzo, bardzo dawna.
Bardzo, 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 bardzo.
Ola nie wiedziała, co to znaczyło. A wy dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście, co to znaczyło.
Nie, nieprawda, że nie wiedziałam, co to znaczyło, tylko że...
Nie, nie wiedziałaś, nie wiedziałaś, nie wiedziałaś. Oficjalnie ja zostałem zwycięzcą odcinka i trzymajcie się i do następnych linków do gierki macie w opisie.
<laughs>
Podłoga to lawa, albo podłoga to ziemia, <laughs> albo jak tam chcecie. Ja sobie lecę.
Podłoga to lawa pali włosy.
Tak, pali włosy, jak chcecie, żeby wam spaliło włosy jak Oli, to wbijajcie link w opisie i trzymajcie się do następnych odcineczków i papa, machu machu.
<laughs> Pa, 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 pa.